Co ty masz, Paula, za skarby? Powiedz.
Ja nie, tata.
Co to za auto jest?
Maluch. Fiat 126P.
No to dawaj, jedziemy.
Jedziemy.
I opowiadaj o silniku, no mów.
Nie mam pojęcia, co to za silnik, sorry.
Jak wygląda?
A ten tłumik może.
Wszystko można naprawić
Nie, bo mamy drugi.
młotkiem i przecinakiem.
Czekaj. No. Sanie trzeba wyłączyć. A gdzie jest klucz?
To on kluczy potrzebuje?
Co ja miałam? A, tu.
A to nie jest tak, że to jest samochód taki, który jest na radiowy kluczyk?
Nie. Sanie, nie, bez żadnego gazu przekręcamy. I już jedziemy. Sprzęgło. Hamulec tutaj ściągamy.
Ile ty masz lat doświadczenia w takim aucie?
17. Muszę policzyć. Może 23 lata.
23 lata już jeździsz takimi autami?
Tak.
To jesteś wprawiona, co?
Tak.
Mogłabyś na rajdy jeździć takimi.
Jedziemy.
Co mówisz? Gdzie teraz jedziemy? Pani kierowca.
Jedziemy na przejażdżkę lasem.
To jest samochód terenowy, rozumiem.
Tak.
A to jest te pikanie takie, to co to było?
Już jest wyłączone sanie.
Hosonda.
To jest sanie, które samochód musi się rozgrzać, tak? I wtedy teraz dopiero już jadę normalnie. O.
Jezus Maria.
Teraz pojedzie Marcin. Zobaczymy, czy da radę.
O Jezu, czy on się wejdzie w ogóle, czy się zmieści?
Da radę, da radę. Dawaj, Marcin.
Kurza z tobą się
Dawaj. Tylko nie czaśnij w drzewo.
O, w mordę.
Dawaj.
Jak? Poczekaj.
Bardzo, bardzo przyjemnie. <laughs> Wygoda, rewelacja. Komfort jazdy przepiękny.
Tutaj. Zobaczymy, jak to nam się skręca.
Promień skrętu. Uważaj, jako drzewo.
Let's go!
Lepiej jeździsz tym niż Passatem.
Jedziemy! Juhu! Juhu!